Cześć, w tym filmie trochę opowiem na temat programu S C R C P Y, który mnie bardzo zainteresował. Mm, Ten program umożliwia wyświetlanie ekranu Twojego smartfona z Androidem na Twoim ekranie komputera. I to jest bardzo interesujące dla mnie, że ten program jest bardzo niszowy i mało kto z niego korzysta na szczeblu takiego, powiedzmy, zwykłego użytkownika. W tym filmie postaram się też odpowiedzieć dlaczego, ale przede wszystkim chciałbym pokazać Ci najbardziej interesujące funkcje tego programu oraz mój zalecany sposób z niego korzystania, bo można też z niego korzystać lepiej lub gorzej. No ale po kolei. Generalnie, żeby sobie pobrać S C R C P Y, wchodzisz sobie, e, na Google'a i po prostu wklepujesz tą nazwę. Mm, I pobierasz sobie cały ten folder z GitHuba. Jest on za darmo, jest on powszechnie dostępny dla każdego. Jak teraz sobie pobierzesz ten folder, to, e, sobie w niego oczywiście wchodzisz i teraz możesz zobaczyć, co się stanie, jeżeli naciśniesz dwa razy na S C R C P X. E, generalnie nie wydarzy się nic. Czemu? Bo musisz odpowiednio przygotować swój smartfon do tego, żeby ten obraz wyświetlił Ci się na ekranie. Dlatego na samym początku musisz włączyć na swoim smartfonie w opcję programisty. Uzyskujesz to klikając pięciokrotnie na swoją wersję i jak to nastąpi, to musisz wyrazić zgodę na, e, debugowanie U S B. Czasem na niektórych telefonach trzeba coś tam jeszcze dodać. I teraz, gdy masz to skonfigurowane już po stronie swojego smartfona, to podłączasz go sobie za pomocą kabla U S B do swojego laptopa. Wyrażasz niezbędne zgody na debugowanie i jeżeli teraz wpiszesz sobie komendę A D B devices i twój smartfon będzie tam widoczny, no to oznacza, że, em, S C R C P powinien Ci działać. No i teraz sprawdźmy to. Teraz jak sobie dwukrotnie klikniesz, no to już, e, program się otworzy. No i zauważ, że jesteś w stanie normalnie oglądać ekran swojego, e, smartfona na, e, komputerze.
I zauważ też jednocześnie, że widać pewne jakby niedociągnięcia. Otóż po pierwsze, jeżeli twój smartfon po jakimś czasie ma tendencję do tego, żeby jakby wyłączyć ekran i się zablokować, no to w odpowiedni sposób będzie to wpływało na działanie tego na twoim komputerze. Nie chcesz tego efektu. Nie chcesz odblokowywać tego smartfona z poziomu komputera. I da się uniknąć takiego zachowania. Ale żeby to zrobić, to nie możesz odpalać bezpośrednio tej aplikacji, tylko musisz odpalić ją z konsoli z odpowiednimi flagami. Więc klikasz teraz sobie prawym przyciskiem i otwierasz sobie terminal w tym folderze. Teraz wpisujesz sobie odpowiednią nazwę S C R C P Y z kropka slash z przodu, bo tak trzeba to robić. I dopisujesz teraz flagę Stay Awake. I ta flaga sprawia, że twój smartfon mm, będzie po prostu cały czas wybudzony. Nie będzie blokował ekranu. Uważam, że to jest bardzo ważne przy takim zastosowaniu. I to nie jest jedyna flaga, jaką zalecam dołączyć. Zalecam jeszcze dodać flagę Window Borderless oraz flagę Full Screen. Zaraz Ci pokażę dlaczego. Jak teraz odpalisz to z tymi flagami, to zauważ, że następuje odpalenie programu S C R C P na cały ekran. I to jest ten efekt, który generalnie chcieliśmy uzyskać. Czemu? Otóż dlatego, że jeżeli weźmiesz sobie teraz monitor dodatkowy i ustawisz go w pionowej pozycji, oczywiście musi mieć taką możliwość. Zobacz, że ja wziąłem sobie specjalnie taki mniejszy monitorek, specjalnie do tego celu. I teraz ustawiam go w pionie i wchodzę w ustawienia Windowsa, wchodzę w ustawienia wszystkich podłączonych do Windowsa ekranów i ustawiam go na pionową orientację. Czemu ustawiłem go na pionową orientację? Oczywiście dlatego, żeby przerzucić na niego ekran swojego smartfona otwartego w S C R P Y. Ta nazwa jest mega dziwna, dlatego mogę robić jakieś przekręty po drodze. Mam nadzieję, że mi to wybaczysz. I teraz o co chodzi?
Jeżeli ja teraz odpalę sobie S C R C P Y z tymi wszystkimi flagami i ewentualnie jeszcze sprawię, że ten pasek zadań, który jest na dole, zniknie, tak dalej, to zauważ, że jak ja na tym full screenie przerzucę sobie ten widok mojego smartfona na ten pionowy monitor, no to mam całkiem fajną stację roboczą na smartfonie. Na jednym monitorze mam tylko i wyłącznie smartfona, a na pozostałych mam swoją standardową biurową komputerową pracę. No i teraz uważam, że jest to bardzo interesująca rzecz, bo jestem w stanie na przykład sobie kopiować bardzo szybko rzeczy między jednym a drugim miejscem, między swoim smartfonem a swoim komputerem. kontrol C, kontrol V działa. W ogóle oczywiście działa mi klawiatura, myszka na jednym i drugim urządzeniu i jestem w stanie cały czas, siedząc prosto i tylko przenosząc wzrok, przerzucać się między swoim, e, komputerem a swoim smartfonem. Uważam, że ma to całkiem dużą wartość. Nawet jeżeli chodzi o jakieś takie bardzo proste aplikacje. Zobacz, że mogę na przykład odpalić sobie Instagrama na swoim smartfonie i go sobie normalnie przeglądać na dużym ekranie, korzystając z myszki i z klawiatury, którą wykorzystuję do, nie wiem, pisania jakichś dokumentów albo odpowiadania na maile na komputerze obok. Nie muszę ani podnosić swojego smartfona, ani jakoś, nie wiem, kombinować dziwnie. Wszystko mam pod ręką. Dlatego też uważam, że ma to naprawdę całkiem sporą wartość. Kolejną rzeczą, jaką warto tutaj nadmienić, to to, że nie musisz się łączyć za pomocą kabla. Możesz się też łączyć bezprzewodowo. I teraz jak to zrobić? Otóż, e, musisz sobie na samym początku dać komendę adb T C P I P pięć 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 pięć, a następnie przy łączeniu się wystarczy, że dołożysz flagę T C P I P równa się i tutaj dajesz swój adres I P, który jest przypisany do Twojego smartfona. Możesz go znaleźć bez problemu w ustawieniach. Mm, musisz mieć tylko na uwadze to, że jeżeli coś się wydarzy, co sprawi, że zostanie zmieniony Twój adres I P i znikniecie z jednej sieci, to oczywiście to Ci nie będzie działało i będziesz musiał połączyć się ponownie kablem i ponownie to sobie skonfigurować.
Natomiast generalnie to nie musisz cały czas używać tego kabla. Możesz sobie mieć ten telefon i nawet gdzieś sobie z nim pójść. Czemu tak mało ludzi ogólnie z tego korzysta? Bo trzeba wykonać jednak pewną robotę, <laughs> żeby to wszystko skonfigurować. I to uznaję za jakby pierwszy problem. Zauważ, że odpalenie po prostu aplikacji nie daje ci od razu takich efektów, jakie byś chciał. E, musi być to odpalane z terminala z odpowiednimi komendami, ten pionowy monitor specjalny, żeby mieć ten fajny efekt. Trochę trzeba się po prostu przy tym narobić, żeby to fajnie skonfigurować. Natomiast dużym problemem jest też to, że w firmach są też zasady bezpieczeństwa. No i debugowanie U S B na Androidzie może być postrzegane jako ich złamanie. Natomiast ja uważam, że dużo więcej takich zwykłych, prywatnych użytkowników i może niektórych firmowych mogłoby korzystać z tego, gdyby po prostu wiedziało o tej funkcji. I gdyby zdawało sobie sprawę, że można właśnie sobie zbudować możliwość takiego dodatkowego monitora specjalnie dla Twojego smartfona. Ja dostrzegam w tym całkiem sporą wartość. Uważam, że możliwości, które tutaj pokazałem, działania tego S C R C P Y na dodatkowym monitorze są naprawdę bardzo interesujące i będę aktywnie z tego korzystał. Jednocześnie cały czas pracuję nad konkurencyjnym w pewnym sensie rozwiązaniem do tego, a jest to przedstawiony w moim wcześniejszym filmie projekt SmartPlay. Jego największą przewagą nad S C R C P Y ma być to, że nie będziesz potrzebował żadnej dodatkowej aplikacji. Subskrybuj po więcej, no i zachęcam do polubienia tego filmu. Dzięki za uwagę, cześć.